Cześć, witam Was. Kolejna nasza wędkarska przygoda. Dzisiaj jestem już ze szpiegiem. Próbujemy złowić jakiegoś sandacza, a może szczupaczka.
Mamy ładną pogodę jesienną, mgła delikatna.
Tak, piękna, fajna pogoda.
Zaczyna się powoli podnosić, będziemy próbowali gdzieś do 10 łowić sandacze. A później zobaczymy, jeżeli będzie dosyć, dosyć słonecznie, to popróbujemy na dwóch miejscówkach złowić jakieś bolenie.
Boleń jakiś.
Pogoda zapowiada się dosyć ciekawa, do południa dzisiaj mamy czas, będziemy łowić. Mam nadzieję, że zaczną wskakiwać.
Tak, to więc nie jest za dużo czasu.
No ale wiesz, jest ładnie, nie?
Kilka godzin. Naprawdę fajna pogoda. Zapowiadałem deszcz później, ale to już nas nie będzie na wodzie. Póki co jest fajne, fajne niebieskie niebo i mgła.
Zobaczymy, do 12 mamy troszeczkę czasu, będziemy próbować jak najlepiej wykorzystać ten czas. Na razie zaczynamy od gumy na ciężko, może jakieś sandacze będą wskakiwać gdzieś po warkoczach. Jak nie, tak jak już zresztą mówiłem, będziemy później próbować łowić jakieś tam bolenie. Jak już mgłę rozmiecie i słonko troszeczkę wyżej podejdzie, nie?
Dokładnie, tak więc zbroimy zestawy i próbujemy łowić ryby. Czego zaczniesz?
Są od gumy, tylko jeszcze nie wiem jakiej. Zaraz coś znajdziemy.
Ty głęboko tu nie wiesz?
Tu jest trochę wody. To jest zewnętrzny zakręt, nie?
Wymywa.
Tak, i tu wymywa na pewno. I tutaj sandacze były. W tamtym roku na pewno były. 2 lata temu też były, bo łowiłem. O tej porze, nie?
Próbujemy.
No zobaczymy, co się będzie działo.
Tylko to mamy pierwszą rybkę z samego rana.
Szczupak nieduży.
Tomek chyba ma szczupaka.
Niedużego, ale trzyma się.
No bo wiesz, nurt jeszcze tutaj pomaga jemu. Kij ładnie wygięty. No mały na pewno nie jest.
Znaczy ja go widziałem, to też za duży też nie był, wiesz? Tylko że on jakoś się dziwnie trzyma, zobacz.
No ale wiesz, no na nurcie jedzie, nie? No bo masz nurt, nie?
Nie jest duży, wiesz? Tylko że dziwnie zapięty. O, idzie.
Nie, się kręci.
Widzisz? No, kręci się, dlatego tak.
Spokojnie, zaraz zobaczymy. Nie jest duża ryba, no ale coś tam.
Mały szczupak.
Ryby jeszcze na napływach. No, bardzo głęboko łyknął gumę, dlatego tak wiesz.
Weź go pokaż. Malutki, waleczny szczupak. Ale się zaciął tam. Dobra, podbierzemy go szybko. O, mały szczupak. Tak się zawinął. I dlatego miałem wrażenie, że...
Aha, jeszcze plecionką.
Tak, jeszcze plecionką. Dlatego miałem wrażenie, że jest duży, bo szedł jak...
No nie chciał walczyć zbytnio na początku, nie?
Tak. Robił obroty takie wirowe. Jeszcze tu się poobcinał ładnie.
Czekaj, zaraz. O, malutki szczupaczek.
Trzeba będzie go teraz delikatnie wyhaczyć, ale...
Tak. Widzicie? Troszeczkę szczupak łyknął.
Łyknął może. Jak tam?
Trochę zimno.
Zimno?
Zimno już. Dobrze, że tą herbatę żeśmy wstawili.
No już takie chłodne są te poranki, to już nie jest lato przecież.
No już, wiesz, trzeba się cieplej ubierać, nie?
No, ręce zimno, jak się linę targa.
Dobrze, że wiesz, że mam tą kuchenkę, to zawsze można się lekko dogrzeć, nie?
Tak jest.
No pewnie za jakieś 2-3 tygodnie już trzeba będzie ognisko palić, więc wiesz, nie będzie za fajnie. Na razie jeden szczupak, nic więcej nie chcę, nic się nie dzieje.
Nic się nie dzieje.
Pijemy herbatę, lecimy na następne napływy zobaczyć, bo z tego co na chwilę obecną się dzieje, to ryba na napływach bierze, nie? Są delikatne jakieś branie, jeden mały szczupak wyjechał i czekamy może gdzieś do 10, 11, słońce trochę się podniesie, może na jednej łaszce zobaczymy bolenie. No i będziemy tak rzeźbić gdzieś do 12:30, 13 i jak już do 13 nic nie będzie, no to spadamy, nie? Zobaczymy, co się będzie dalej działo.
Na szczupaki się dzisiaj wybraliśmy. Fajna pogoda. Taka typowo szczupakowa. Trochę krótką stalkę mam 10 cm. No, ale może jakiś potwór duży nie weźmie. Zobaczymy. Będziemy łowić tutaj, obławiać te wyspy, później przeniesiemy się na drugą główkę. Spróbujemy obłowić napływ. No zobaczymy, no. Mamy niedużo czasu, bo tylko godzinę. Taki spontaniczny, szybki wypad na ryby.
Co, nic?
Nic, obgryzło tylko ogonek. Ale nikt nie powtórzył już, nie?
To zmieniamy miejscówkę.
Mhm. Zmieniasz?
Nie.
Jaka ciężka?
Nie wiem, 15, 16.
No to powinno zejść, bo to jest głęboko dosyć.
No tu ciągnie.
Mam. Taki zbój dzisiaj. No. Mały sandaczyk z opadu wziął. Ale łyknął, kurde.
Ładnie łyknął.
No będzie problem z wyhaczeniem.
Ale dziabnął.
No, łyknął ładnie. Ale wiesz co, powinien dać się.
Ładnie wyczepić.
No, żeby mi nie zamknął pyska. Bo... O! O!
No.
Jest. Odrzański sandaczyk. Oczywiście niewymiarowy. <clears throat> Wraca do wody. Poszedł.
Co, drugie?
Coś jest, zaciąłem drugiego. Nie wiem co. Szczupaczek mały. Tym razem. Też malutki. Same dzisiaj biorą. O, jeszcze się wypiął.
Poszedł.
No poszedł, niewymiarowy był.
Kolejny maluch jakiś. Malutki szczupak znowu. I znowu się wypiął. I bardzo dobrze takich małych to nawet nie trzeba ręką wyciągnąć, bo nie ma sensu. I się wypinają.
Na co łowisz?
Na kopytko.
Pokaż.
Relaksa. No, relaks.
Główka ciężka?
Kopyto. Główka 8 gram, bo to nie jest dosyć głęboko. Na wolny opad. Z wolnego opadu biją.
Aha.
No. Rzucamy dalej. Ale ładny. Kolega złowił wielkiego szczupaka. 93 cm. Piękny. Piękna, gruba jesienna mamuśka. Naprawdę. Odrzańska.
A już robię zdjęcia, jak przyciskam? Czy nie?
No przyciśnij dłużej, no.
Świetnie, naprawdę świetnie. I ta mamuśka ląduje w wodzie. Piękna, gruba ryba. Takie ryby się wypuszcza. Wspaniała postawa wędkarza. Niech rośnie i daje dużo potomstwa. Piękny szczupak, naprawdę. Gruby. Gdzie będzie żyła? Już odpływa. Szczupak?
Coś zaciąłem, nie wiem co. Boleń.
Boleń?
Boleń. Na żółtą gumę. Zobacz.
No ładnie.
Jak przy fasoli. Idzie pod prąd cały czas, zobacz. Widzisz? Stoją tutaj jednak na tej ławce, wiesz? Na stalkę.
Jednak coś jest. Ja na spiryta próbowałem, na razie nic. No na żółtą gumę wziął.
A ja przy dnie. Ale jak tu wysoko stoją.
Mhm.
Ale silny, skubany. Ja nawet nie wiem, jak jest zapięty, wiesz? Czy mi się to nie wypnie. Ale ten nurt daje. Taka tam rabka koło 60 będzie. Ale uderzenie pęci świetne, mówię ci.
Ja widziałem, widziałem.
Buf! Walnęło.
Nie, ładny boleń. Super, gruby taki, kurde.
Ale silny, nie mogę go odciągnąć.
A jeszcze masz miękką wędkę.
Tak. Fajny, fajny boleń, no.
Sprzęgło gra, to co lubię.
On tak na miękko nie jest skubany. On jest twardy nawet. On jest twardy, bo tam jest, wiesz, całka, nie?
Mhm.
No patrz.
Nie, no, ładny bolonek.
Się trzyma.
Chcesz podbierak?
No to zaraz wezmę.
No, ładnie walczy.
Przecież i tak będzie żył. To już człowiek już da spokój. Bo mnie ręce bolą. Pewnie siedzi, nie?
Mhm.
Nie powinien być. Spróbuję go ręką, wiesz? Ale skubany silny, naprawdę. Bardzo silny, wiesz?
No już jest większy. No, jeszcze pod łódkę leci.
Dawno nie miałem takiego holu bolenia. Długiego. On nie jest aż taki duży, ale jest skubany bardzo silny.
Jeszcze nie.
Chodź. O, nie jest taki mały. O, ładny.
Piękny boleń. Wow, sztuka.
No żółtą gumę z opadu wziął.
Czyli przy dnie siedzą.
Przy dnie. No jesień.
Ale piękna sztuka.
Ale dał popalić, powiem ci. Ale warto było. Patrz jaki gruby.
Ekstra.
Grubiutki, nie? Bolenik. Dał popalić nieźle. No taki 65 będzie miał chyba.
No to musisz go przymierzyć, bo to...
Zaraz go zmierzymy, no. No tak jak mówiłem, 65 będzie miał.
Aha.
No będzie miał 65.
Ładny bolonek. Super.
No co, zapuszczamy bolenia. Niech rośnie. Dał wiele emocji. Poszedł.
Kończymy na dzisiaj łowienie. Jak widzieliście, te 2 dni, które byliśmy nad wodą, za dużo żeśmy nie złowili. Pierwszego dnia byłem ze szpiegiem nad łódką. W sumie połowiliśmy może z półtorej godziny i deszcz nas wygonił. Dzisiaj jakieś tam małe rybki siadły z brzegu. Kolega z łódki złowił pięknego szczupaka. Ogólnie pogoda fajna dzisiaj była. No mieliśmy też tylko godzinę czasu, za dużo nie było. Na weekend wybieramy się na kolejne polowanie za drapieżnikiem. Spróbujemy z jakimś boleniem, szczupakiem, może sandaczyk. No zobaczymy. Tak więc do następnego razu. Cześć.